Hej, cześć, siemanko ludziska, witam was w 11. odcinku z serii Zagrajmy w Worms Armageddon. Na początku wyłączymy odgłosy otoczenia, gdyż po prostu mnie nie słychać. Już dopiero teraz mogłem to zrobić, ponieważ 10 odcinków pierwszych miałem zaplanowanych już, a tutaj wam jeszcze pokażę, co udało mi się odkryć tymi treningami i tymi misjami już. Plecak odrzutowy, tutaj celownik, zwiększoną moc granatów, zwiększoną skuteczność shotguna i długiego łuku, no i oczywiście każda superowca zamienia się w aquałowcę. Okej, to udało mi się odkryć. Mam nadzieję, że teraz będzie mnie dobrze słychać, nawet właśnie w grze. Rozpoczynamy 11. już misję. Wojna chemiczna. Po przybyciu na miejsce natkniesz się na okopane oddziały nieprzyjaciela. Użyj uzbrojenia z zasobników, które zbierzesz wcześniej, aby zniszczyć wroga i zatrzymać produkcję broni chemicznej. Strzeż się skażenia. Musisz unieszkodliwić wroga raz na zawsze. Okej. I rozpoczynamy wojnę chemiczną.
Rozkaz!
Dobra, tutaj jakoś musimy zejść, więc chyba spadochron będzie najlepszym rozwiązaniem. O, jakoś się udało. No i smocza kula, myślę, że go rzuci do wody już. No i jednego mamy z głowy w sumie.
Dobry początek!
Tylko się obawiam tego, że ta mapka chyba jest niezniszczalna. Z tego co pamiętam. I to jest słabe, bo będziemy musieli się troszkę pomęczyć i chyba podać.
Gincie!
A nie, trafił, ale tylko 10 nam zabrał, więc na spokojnie.
Już po tobie!
Weźmiemy może linę i przelecimy tutaj. Chyba że tam mamy w sumie jednego chłopka, to postrzelamy w majora, może mi się uda go trafić. O!
Pożałujesz!
Nawet udało mi się go zabić.
Do zobaczenia.
Czyli całkiem niezły ruch.
Ahoj!
Na pewno będą w nas sypali nalotami.
Pożałujesz! Wielkie dzięki!
I to będzie słabo, bo jak takim nalotem dostaniemy, to szybko zginiemy.
Wielkie dzięki!
Zbieramy jeszcze zasobnik skunksa i lecimy tutaj dalej.
Albo skunksa bym mógł puścić. Albo w sumie z shotguna bym mógł coś zadać. W sumie nie wiem. Chyba mam pomysł nawet. Na zabicie tego robaka. Aj, słabo. Nie wyszło to. Po prostu miał wpaść tutaj do tej miny.
Pożałujesz.
A nie wpadł. Z czego jestem niezadowolony.
Ognia! Uciekać! Masz za swoje!
Na pewno będziemy musieli użyć tutaj gdzieś skunksa na tej mapie. Ale z tego co pamiętam, to skunks nie zabijał od razu, tylko tam
Wielkie dzięki!
powodował utratę HP.
Wielkie dzięki!
No, tego w sumie możemy minigunem na spokojnie wykończyć.
Masz za swoje!
No.
Żegnajcie!
To jeszcze 4 robaków mamy do wykończenia. A więc trochę ich jest.
Dudi! Dudi! Niech no cię złapie! Rozkaz!
Teraz musimy używać liny i się stąd jakoś wydostać. No! Dawaj robal. O! W końcu jakoś dałem radę się stąd wydostać. No i jeszcze raz musimy na górę się wspiąć. O, nawet wyszło. W sumie. 51. 51 to ja mu chyba nie zabiję. No cóż, 50 chociaż mu zabiję.
No dalej! Niech no cię złapie!
41 nawet, no to już w ogóle zdecydowanie mniej niż chciałem.
Ognia!
Jeszcze mamy kilka robaków do rozwalenia. O!
Zdrajca!
To było w sumie dobre, bo dzięki temu... No, tam został prawie 8 HP tylko mu zostało. Tutaj rzucimy skunksa. Mam nadzieję, że... No! Nie, nie tutaj, nie w tą stronę. O! Zaraził przynajmniej skunks.
Jeszcze gdyby tamtego sięgnął, to już w ogóle była rewelacja. Ale myślę, że tego uda nam się jakoś dobić. Jeszcze mam prawie 7 minut do wykonania zadania.
Ahoj!
Więc myślę, że jakoś damy radę.
Niech no cię złapie! Rozkaz!
Po prostu czysta walka. Ciekawi mnie, czy przez to coś mu będę zadawał obrażenia. O, jak widać chyba tak, ale zobaczmy, ile wpadło tych obrażeń.
Niech no cię złapie!
14, w sumie niewiele, ale udało nam się go wykończyć dzięki temu.
Żegnajcie!
Tylko 3 robaki jeszcze nas dzielą od zwycięstwa.
Ognia! Uciekaj!
Myślę, że damy radę jakoś.
Pożałujesz!
Dobra.
Rozkaz!
Teraz Dex. Tutaj zbierzemy te skrzyneczki może z zasobnikami. No, no! Nie, no co za robal. To nam nie wyszło. No.
Wielkie dzięki!
Już myślałem, że tam nie damy rady jakoś wejść.
Wielkie dzięki! Wielkie dzięki!
I czy uda mi się unieszkodliwić tego szeregowca? Myślę, że tak, bo to nie będzie zbyt trudne.
Jeden!
Ale nie! Jeszcze nas uszkodzi. Przez to. Słabo.
Żegnajcie!
To nie miało być tak.
Zdrajca!
I chyba będzie tylko z tym jednym majorem, co ma 30 HP problem. Bo tego majora, co ma 5 HP, to myślę, że bezproblemowo powinienem pokonać. Jeszcze jak ten się tak oddali, to już w ogóle nie będzie problemu.
Dudi! Dudi!
O!
Niech no cię złapie!
No, teraz myślę, że skunksa tam puszczę mu i powinno to wystarczyć na niego.
Rozkaz! Ups!
Raczej...
Dudi! Dudi!
Ups! No i tutaj nas pozabijało.
Zdrajca! Żegnajcie!
Zostało nam dwóch rybaków.
Do zobaczenia.
Tym jednym myślę, że jakoś uda nam się coś zrobić.
Rozkaz!
Tyle, że jak będę miał ruch, bo teraz to jestem... No teraz to nie będzie możliwe.
Teraz możemy co najwyżej tego, co ma 1 HP, rozwalić. No! Nie przebiłem się nawet. Ło matko.
Ups!
Jak nam w tego walnie, to już będzie koniec pojaszka. A na pewno ma jeszcze...
Ahoj!
O! Walnął cienko.
Pudło! Rozkaz!
Niewielka, taka niewielka ilość obrażeń do zabicia, a ja nie mogę tutaj dać radę. Dobra, tutaj weźmiemy, może skunksa spróbujemy walnąć. Niestety nie sięgnął.
Pudło!
Słabiutko. Ale tylko 2 HP.
Tchórz! Rozkaz!
Z tamtego nie mogłem trafić. Z piąchy może spróbuję sięgnąć. Myślę, że może powinienem zadać mu nieco obrażeń.
Fijuken!
Uhu. Z piąchy się nie przebije. No to chyba pozostaje nam jedynie shotgun teraz. I mam nadzieję, że będzie rozrzut na tyle duży, że po prostu zabiję mu 1 HP.
Dubi! Dubi!
No i w sumie tego też shotguna zaraz pocisnę.
Zdrajca!
O!
Do zobaczenia.
O!
Rozkaz!
No i to ja rozumiem. No! I dzięki temu, że tamten gościu jakoś zginął, tego możemy zabić na spokojnie z shotguna.
Do zobaczenia.
I dzięki temu będziemy mieli złoty medal. Niezastąpiony. Następna misja będzie. Ale to by było w sumie na tyle w 11 odcinku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie.